Tak to widzę.
It's looking to me, I've, I've gone through now and researched all of the old Antarctic expeditions from the late fifteen hundreds to the mid nineteen hundreds.
Przejrzałem i przeanalizowałem wszystkie dawne wyprawy na Antarktydę od końca szesnastego wieku do połowy dwudziestego wieku. Nikt nigdy nie wspominał o słońcu, które świeci przez dwadzieścia cztery godziny.
Nobody has ever mentioned a twenty-four hour sun, and they go there during those months because that's the warmest when they can break through the ice and get in there.
Wybierają się tam w tych miesiącach, bo wtedy jest najcieplej i mogą przebić się przez lód. Ani razu nie wspomniano o tym. W ich dziennikach była mowa o nocy, poranku, dniu, nocy, zmierzchu.
Never once was it mentioned. All of their journals mentioned night, next morning, day, night, dusk. Oh, there's just enough light to see that right now.
Och, jest wystarczająco jasno, żeby coś zobaczyć.
<laughs> Like there's not, you would think if you went down there and got on there, the first thing you would say on a scientific expedition is, oh my God, there's a twenty-four hour sun.
Nie teraz. Jakby nie było. Można by pomyśleć, że gdybyś tam zszedł i stanął na pokładzie, pierwszą rzeczą, jaką powiedziałbyś podczas ekspedycji naukowej, byłoby: o mój Boże, słońce świeci przez całą dobę.
Like you would talk about it constantly.
Mógłbyś o tym mówić bez przerwy, a nikt nawet nie wspomniał o tym ani słowem.
Never once been mentioned. I have a letter from the head of the U S Naval Department saying exactly to the seconds how much darkness there is on December twenty-first at seventy south latitude.
Mam list od szefa Departamentu Marynarki Wojennej Stanów Zjednoczonych, w którym podano dokładnie, co do sekundy, jak długo trwa noc, dwudziestego pierwszego grudnia na siedemdziesiątym stopniu szerokości geograficznej południowej. Więc on mówi, że wszystkie te bazy, każdy, kto twierdzi, że tam jest, pokazuje, że mają już cztery godziny ciemności.
So he's, he's saying all these bases, anyone claiming to be inside there, he's showing they're already having four hours of <laughs> darkness.
Nie ma tam dwudziestu czterech godzin słońca.
There's no twenty-four hour sun. So you cannot be inside that latitude ring and claiming to have a sun when, when this guy.
Nie można więc być w tym pasie szerokości geograficznej i twierdzić, że jest słońce.